Wybór kamieni na rynku jest ogromny, tylko na co się zdecydować? Najtrudniejsze do oprawy są kaboszony, czyli kamienie nieposiadające dziurki. Do ich oprawy często wymagana jest ramka bazowa, a ramkę bazową się lutuje. Tutaj sprawa nam się już komplikuje. Jednym z najwdzięczniejszych kamieni do oprawy w tej technice są tak zwane brioletty. Tutaj plaster agatu zielonego z nawierconą u wierzchołka dziurką. Tutaj widzicie też kamienie, które mogą mieć dziurki przelotowe, czyli od jednego końca do drugiego końca. Kamieni z otworem przelotowym jest najwięcej na rynku. Mają one różne kształty, fakturę, mogą być matowe i szlifowane z połyskiem. Do oprawy możecie użyć również koralików szklanych. Tutaj pokazuję Wam lampworki. Jest to swoiste rękodzieło, ponieważ koraliki te tworzone są ręcznie. Na rynku dostępne są również kryształy, zarówno naturalne, jak i syntetyczne. Najbardziej popularne są kryształy Swarovskiego. Występują w olbrzymiej gamie kolorów i kształtów. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was do obejrzenia innych filmików.